Ogrodzenia aluminiowe odznaczają się wysoką odpornością na działanie warunków atmosferycznych. Są lekkie, przez co nie nadwerężają zbytnio automatyki w bramach. Ich zaletą jest także estetyczny wygląd. Dziś zobaczymy, jak są produkowane. W tym celu odwiedziliśmy zakład produkcyjny firmy Zalu.
Specjalizujemy się w produkcji ogrodzeń aluminiowych. Stworzyliśmy modułowy system, który pozwala wyprodukować bramy, furtki, przęsła, zadaszenia z aluminium w technologii bezspoinowej, czyli jako skręcane. Do produkcji stosujemy tylko i wyłącznie aluminium i stali nierdzewnej, co pozwala nam uzyskać produkt bardzo wysokiej jakości, o bardzo wysokiej estetyce.
Przyjrzyjmy się procesowi produkcji. Realizacja odbywa się na podstawie konkretnego zamówienia. W projekcie określane są dane wejściowe, takie jak design ogrodzenia, wymiary i ilości przęseł, bram, furtek, a także wyposażenie dodatkowe czy automatyka. W biurze technicznym powstaje zlecenie produkcyjne oraz projekt wykonawczy, który następnie trafia do zakładu produkcyjnego. Produkcja odbywa się w oparciu o autorski system modułowy, składający się z aluminiowych profili o różnych przekrojach, a co za tym idzie o różnym zastosowaniu. Zmiany trendów w designie powodują, że co jakiś czas projektowane są nowe modele profili. Wówczas w procesie prototypowania niezwykle pomocna jest drukarka 3D. Profile pobierane są z magazynu. Najpierw trzeba przygotować odpowiednie długości poszczególnych elementów. Tutaj widzimy, jak cięte są profile nośne, wyposażone w specjalne zamki, w których umieszczone zostaną profile wypełnień. Po wycięciu desek poziomych przygotowywane są dystanse. Montowane są one w rowkach profili nośnych, zapewniając w ten sposób odpowiednie odległości pomiędzy poszczególnymi profilami poziomymi. Dalej w centrum obróbczym wykonywane są otwory technologiczne i montażowe, dzięki którym konstrukcje bram i furtek będą mogły zostać skręcone. Powstają tutaj również otwory pod wyposażenie dodatkowe bram i furtek, jak na przykład wkładka zamka. Systemowe profile Zalu wyposażone są w kanały, które w przypadku wypełnień bram i furtek są gwintowane. Bramy przesuwne, skrzydłowe oraz furtki montowane są w dziale produkcji, natomiast przęsła są prefabrykowane i wymagają montażu bezpośrednio na budowie. Tutaj widzimy montaż furtki. Po skręceniu profili nośnych z wypełnieniami pracownicy przykręcają aluminiowy pochwyt umożliwiający otwieranie furtki. Produkowane są także akcesoria wchodzące w skład całego systemu ogrodzenia.
Wykonane są z aluminium oraz ze stali nierdzewnej. Detale są odpowiednio znakowane. Następnie trafiają do lakierni, gdzie otrzymają taki sam kolor jak profile, z których zostanie zbudowane ogrodzenie. Detale trzeba odpowiednio przygotować do malowania, dlatego najpierw są odtłuszczane i wytrawiane. Po osuszeniu malowane są proszkowo. Standardowa paleta kolorów obejmuje antracyt, szary, orzechowy oraz złoty dąb. Jednak na zamówienie można wykonać elementy w dowolnym kolorze z palety RAL. Po malowaniu warstwa lakieru utwardzana jest w piecu. Wszystkie elementy, z których zbudowane zostanie ogrodzenie, przygotowywane są do wysyłki na miejsce inwestycji. Przęsła ogrodzeniowe są prefabrykowane, więc muszą zostać wbudowane w ogrodzenie. Profile nośne trzeba przytwierdzić do elementów murowanych. Następnie montuje się profile wypełnień, które są odpowiednio pozycjonowane przez przygotowane uprzednio dystanse. Montowane są też brama oraz furtka. Dobrze zaprojektowane i wykonane ogrodzenie podkreśla charakter posesji. Ważne też, aby było funkcjonalne i trwałe. Systemy ogrodzeniowe Zalu trafiają do odbiorców w Polsce, a także w krajach Europy Zachodniej. Fabryki w Polsce. Zasubskrybuj kanał, a na pewno niczego nie przegapisz. A jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o prezentowanej w odcinku firmie, odwiedź portal fabrykifpolsce.pl.